Siemka, witam wszystkich. Dzisiejszy pacjent Honda CB 125 Twin z 81 roku. Zajmiemy się ogólnie gaźnikami. Dzisiaj wyczyścimy gaźniczki. Przetestujemy przy okazji myjkę ultradźwiękową, która wczoraj do mnie przyszła, którą kupiłem. Zobaczymy, jak to działa. Ogólnie, w czym jest problem z tym motocyklem? Motocykl, jak widać, jest bardzo zadbany, jest w bardzo naprawdę fajnym stanie. Ma przebieg na chwilę obecną 20, niecałe 5000 kilometrów, z tego, że te motory naprawdę, motocykle dużo wytrzymują, czyli to jest taki, umówmy się, bardzo niski przebieg, jak na tą 125 Hondy. W czym tkwi problem? Prawa świeca ogólnie jest bardzo okopcona, lewa świeca ładnie wygląda, ładnie jest wypalona. Po zmierzeniu ciśnienia na cylindrach jest wszystko ok, jest tam chyba niecałe 13 barów na jednym cylindrze, jest równe, czyli oleju to nie bierze raczej. Teraz tak, zdejmiemy gaźniczki, rozkręcimy je na drobny mak, wszystko zweryfikujemy, wyczyścimy i zobaczymy, zamontujemy, zobaczymy, czy będzie jakaś poprawa, czy nie będzie. Dobra, zapraszam do oglądania.
Dobra, jesteśmy gotowi. Szybko poszło, w miarę sprawnie. Nie wiem, czy wspomniałem a propos tych gaźników, bo nie jest kwestią tylko tego, że ta świeca jest zakopcona i jej za bardzo się tego nie da wyregulować. Jeżeli zmniejszam dawkę paliwa na gaźniku, to się dzieje taka sytuacja, że po prostu on już nie chodzi, nie ma siły, nie? I jeżeli zwiększę dawkę paliwa, ta świeca jest okopcona i jeszcze jest taki problem, że przy jakiejś tam prędkości 50-60 km na godzinę silnik przenosi po prostu duże wibracje na ramę i jest taki dyskomfort trochę jazdy. Dobra, wyciągnęliśmy. Nie zajęło to długo, z 10 minut dwa gaźniki wyciągnięte, więc spoko. Idziemy teraz do domu, rozścielimy coś na stole i będziemy rozkręcać, będziemy robić sekcję zwłok, posegregujemy części, popatrzymy, co się nadaje, co ewentualnie trzeba było wymienić. Mam nadzieję, że za dużo nie trzeba wymienić, bo jeszcze mi zestaw naprawczy nie przyszedł. Ewentualnie się poczeka ze złożeniem tych gaźników, jeżeli będzie taka potrzeba, nie? I zobaczymy, jak to będzie chodziło. Dobra, widzimy się w środku. Cześć. Dobra, jesteśmy z powrotem. I teraz tak, co jest nam potrzebne? Jakiś tam podstawowy zestaw narzędzi do demontażu tych gaźniczków. I tyle. I porozkręcamy. I tak, trzeba wszystko posegregować. Lewy gaźnik z części do lewego gaźnika z lewej strony, do prawego z prawej strony, żeby to się nie pomieszało. Lepiej powiedzmy dysza, iglica, przepustnica. Jeżeli ma być z tego gaźnika, niech wróci do tego gaźnika. <clears throat> Dobra, rozkręcamy. Tutaj te śrubki już od tego króćca poluzowałem, żeby to było w miarę ok, szybciej. Dobra, rozbieramy. Rozbiorę jeden gaźnik, drugiego już nie będę nagrywał. Tutaj zobaczcie, jest taka kurczę blaszka, taki łącznik do ssania. Po prostu tutaj jest dźwignia ssania z tej strony i dwie przepustnice zamyka. Dobra.
Uj, wyskoczyło, kurczę. Tak, coś tam zostało. I tak powiem Wam szczerze, że wczoraj trochę przetestowałem już tą myjkę na starym gaźniku i naprawdę fajna sprawa, się sprawdza, aczkolwiek myjkę ultradźwiękową mówię ogólnie, aczkolwiek jeżeli chodzi o chemię, to trzeba uważać, bo tak, korpus tamtego starego gaźnika ta chemia fajnie umyła, bez żadnych uszkodzeń, bez niczego, naprawdę super. Jeżeli chodzi o tutaj tą dolną część pływakową, tą podstawę tego gaźnika, no to już się przebarwiał na czarno. Prawdopodobnie, no to widać, że jest inny stop aluminium, pewnie od tego to zależy, nie? No, ale to w takim razie tą podstawę umyjemy czymś innym, czy po prostu drugi raz umyjemy w jakimś tam innym płynie, a w innej chemii, jakiejś bardziej może łagodniejszej. I zobaczy się, nie? Jak to będzie. Naprawdę, kurczę, tutaj jeżeli chodzi o te gaźniki, widać po tych śrubach wszystkim, no zobaczcie, kurczę, to jest naprawdę w fajnym stanie. To jest motocykl, no ponad 40-letni, 44-letni, więc wygląda to fajnie, ale po śrubach, jak odkręcałem właśnie linkę gazu, no to było czuć, że to dawno nie było rozkręcane. No i dobra, jakiś tam syf jest w środku. Mam takie coś, żeby wyciągać uszczelki. Może to zmienimy na taki szpikulec. Uszczelka też nie widać, żeby była jakaś tam poparciała. Dobrze było to powymieniać wszystko, ale na dzień dzisiejszy no nie mam na co, nie? Tutaj jest taka uszczeleczka, tutaj wszystkie te rzeczy. Ja nic nie będę fizycznie usuwał. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi ta myjka ultradźwiękowa. Dobra, zmieniamy teraz zmieniamy bita na płaski. Dyszę rozkręcimy. Tutaj może Łapiemy, żeby to ładnie porozkręcać. No jak mówię, kurczę, żeby nie pomieszać tych części. Na razie robimy tych istotnych części, bo jeżeli chodzi o takie gumy czy coś takiego, to nie ma znaczenia, czy to zamienimy stronami, czy nie. No jest to takie zasyfione już, powiem szczerze. Tutaj tak, druga uszczeleczka gumowa. Tych uszczelek to raczej nie będę mył, żeby w tej chemii, żeby czegoś tam nie uszkodzić. Mówię, jeszcze nie przyszły mi części zamienne do tych gaźników. A więc no, lepiej, kurczę, fajnie by było to złożyć i zobaczyć, czy to pomoże. Jak mówiłem wcześniej, są dziwne drgania w motocyklu przy jakichś tam prędkościach, powiedzmy tych 50-60 na godzinę, i wydaje mi się, że po prostu jeden gaźnik, powiedzmy, nie nadąża jeden cylinder za drugim. No, kwestia jest złego ustawienia, złej kalibracji tych gaźników i dlatego tak może być, bo też tak wydaje mi się, że troszeczkę za głośno chodzi ten silnik. Ma taki jakiś charakterystyczny dźwięk, bardziej taki metaliczny. No, wydaje mi się, że to jest powód tego. Dobra, rozkręcamy tutaj tą śrubkę. Wszystko rozbieramy, sprężynki, tutaj te śrubki, wszystko na, tak mówię, części pierwsze. Tak, tutaj jest ssanie. To też sobie rozkręcimy. Jakieś, kurczę, trzeba zmienić na mniejszy bit, bo ten trochę przeskakuje. No, ten jest no, taki sam. Kurczę, jeszcze może inny.
Dobra. Jedna śrubka, druga śrubka. Ogólnie powiem Wam, że czym się zajmuję. Zajmuję się sprzedażą zabytkowych motocykli. I tak trzeba pogrzebać czasem, nie? Trzeba serwisować te motocykle, jakoś przygotować dla następnego właściciela. A że lubię sobie przy tym sam pogrzebać, to sobie grzebię, nie? Dobra, jest jeden gaźniczek rozkręcony. Zaraz tutaj wszystkie części są, zaraz ja to pokażę. Zdejmiemy jeszcze tutaj te sprężynki. Fajny patent z tymi sprężynkami. Tutaj jest to od tej strony filtra powietrza. Wchodzi ta, tutaj idzie przejściówka właśnie na filtr powietrza. Fajny patent jest z tymi sprężynkami. Kurczę, to właśnie w japońskich motocyklach jest takie coś stosowane często. No i to jest takie, kurczę, praktyczne, nie? Wystarczy naciągnąć sprężynkę, zdejmuje się i tak dalej, nie? Tutaj to też porozkręcamy. Nie wiem, jak to zrobić, może wezmę w słoiku, wrzucę części z drugiego gaźnika do słoiczka i żeby się nie pomieszały, nie? Żeby odseparować to. Głównie chodzi tutaj tak naprawdę o te rzeczy typu dysza, iglica, przepustnica. Żeby to było z jednego gaźnika, wróciło do tego samego, no bo to powiedzmy zużycie materiału jest takie samo, takie jedno dopasowane do drugiego. Dobra, jeden gaźnik rozkręcony. Tutaj to też można zdjąć w sumie. Och, się zaczepiło. To co, teraz drugi gaźniczek na szybko. Tutaj niech będzie to na tej stronie. Drugi gaźniczek rozkręcamy. Mówię, trzeba uważać tylko, żeby nic się nie zgubiło, bo gaźnik nie lubi, jak jest mniej części niż powinno być. Więcej zresztą też, tylko więcej to ciężej wsadzić, a o czymś można zawsze zapomnieć, tak?
No i tutaj teraz na prawą stronę, a jeszcze tutaj zdejmiemy to. Takie fajne uszczeleczki, kurczę, takie tego typu na tych gaźnikach, gumeczki, nie uszczeleczki są. Więc to jest, kurczę, naprawdę rewelacja, jak mówię, że w tym roku, powiedzmy, z tego roku motocykl jest w takim stanie, naprawdę fajnie. Ach kurczę, szybciej, szybciej się nie da, szybciej. Nie chciałbym, żeby ten film tak długo trwał, żeby was nie zanudzić tutaj. O, widzicie, jeszcze jest tutaj taka jedna śrubka do spuszczania paliwa z gaźnika. Zapomniałem o niej, żeby ją wykręcić. Tak, dobra, no to mamy ten bit i tak trzeba zmienić drugi. No dobra, to lecimy. Zaraz będę uruchamiał myjkę. W sumie wodę już grzeję jakiś długi czas. No jest fajna myjka, jak wczoraj tak mówię, przetestowałem ją, więc fajnie to działa, aczkolwiek jeżeli chodzi o grzanie wody, no nie, no kurczę, jest porażka. Szczerze mówiąc, gdybym nie miał czasu, a przeważnie tego czasu nie mam, to lepiej byłoby zagotować wodę w czajniku, czy od razu jakoś gorącą wlać, żeby po prostu no, strata czasu, żeby to czekać na to, aż to się nagrzeje. Proszę, tutaj wyciągamy tutaj ten uchwyt od ssania. I tak naprawdę to nie jest nic skomplikowanego z takim gaźniczkiem. Nie ma czego się bać, żeby to rozebrać. Tylko patrzeć trzeba, co gdzie ma wrócić i kwestia ustawienia potem powietrza, ilości powietrza, ilości paliwa. Ale to zawsze gdzieś można wyczytać takie informacje. Tutaj iglicę wyciągniemy. Tutaj wszystko jest wyciągnięte.
Jeszcze coś sprawdzę, żeby niczego nie zgubić, bo to już człowiek... A dobra, jest tutaj jeszcze taki zaworek jest. To jest bardzo takie małe ustrojstwo, które po prostu blokuje paliwo. Tutaj jest pływak, pracuje, zamyka ten zaworek. Trzeba na to uważać, bo kurczę, jest to naprawdę taka rzecz bardzo delikatna, mała, żeby tego nie zgubić. A jest to potrzebne, jak mówiłem. No dobra, rozkręcam. Wlewamy chemię do myjki ultradźwiękowej i lecimy. Dobra, już jest wszystko w myjce. I patrzcie, jak kurczę już chemia pracuje bez ultradźwięków. Wiecie co, jeżeli chodzi o tą myjkę, wadą tej myjki jest na pewno, to znaczy prawdopodobnie każdej myjki jest wadą ten dźwięk, nie? Że po prostu bardzo piszczy. Zaraz to włączę, to już będzie naprawdę taki intensywny bardzo dźwięk. Nie położyłem tutaj tych, nie wsadziłem tutaj tych podstaw tego gaźnika, jak mówiłem, żeby się to nie przebarwiło. Tam to spróbuję wyczyścić ręcznie. No dobra, włączamy na 30 minut.
No dobra, jest już trochę późno. Zostało wszystko pomyte. Trochę musiałem poświęcić czasu, żeby to poodmywać jeszcze, bo na niektórych elementach ogólnie na iglicy, na dyszy został taki czarny osad, który trzeba było domyć już fizycznie. Co powiem, najlepiej jest prawdopodobnie myć, jeżeli myjemy aluminium, to myć aluminium, jeżeli myjemy miedź, to miedź, jeżeli jakieś gumy, to gumy, nie? No bo powiedzmy jedna chemia nie jest prawdopodobnie idealna do wszystkiego, tak? Aczkolwiek jestem zadowolony z tego, zobaczcie jaki jest efekt. Ogólnie złożę te gaźniki i zobaczycie, jak to wygląda. Ogólnie fajnie, że tutaj w każdym zakamarku jest to wszystko fajnie wymyte, tak? Musiałem to przetrzeć troszeczkę takim, kurczę, czyścikiem jakby, zmywaczem takim, żeby nabrało to blasku, ale to ogólnie było na te dwa gaźniki poświęciłem 20 minut, tak, żeby to wyglądało. Ogólnie na tym króćcu, tutaj na tej metalowej, ta metalowa strona była cała pokryta takim czarnym osadem, nie? Ale ogólnie jest fajnie, na pewno to zaoszczędza dużo czasu. No i co? Trzeba będzie składać to, przedmuchać, składać. Widocznie jeszcze czeka mnie pewnie z godzinka pracy dzisiaj. I coś tam może dzisiaj albo jutro już nagram na finish. Ogólnie uważam, że myjka działa fajnie, tylko że jest, kurczę, kwestia chemii, tak? Jak mówię, prawdopodobnie jedna chemia nie nadaje się do wszystkiego, tak? Nie jest jakoś tam uniwersalna, nie? Więc trzeba to potestować, jak to wygląda. I tak składamy. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze działało. Ustawię na początek ten gaźnik na takie, powiedzmy, ustawienia fabryczne. Od tego będziemy się trzymać, od tego będziemy zaczynać jakąś tam kalibrację tych gaźników. No dobra, to chyba będzie na dzisiaj na wszystko. Jeszcze może chwileczkę nagram coś tam potem, jak już złożę te gaźniki, jak to wygląda. No i dzięki bardzo. Na razie, cześć. Witam ponownie. Minęło jakieś półtorej godzinki. Złożyłem, przedmuchałem, wyregulowałem wstępnie gaźniki. Efekt jest naprawdę zadowalający. Zobaczcie, jak to wygląda.
Naprawdę fajnie ten brud się wyczyścił. Zobaczymy, jutro będę montował gaźniki, a na chwilę obecną na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się to podobało. Podobał się ten filmik. No i może coś tam jeszcze niedługo nagramy. Cześć, czołem, hej.